Cześć wszystkim. Słuchajcie, jest taki głupi osąd, że przedsiębiorca musi być liberałem. Wszystkie te organizacje pozarządowe, okej, cenimy, doceniamy ich pracę, ale stawia się znak równości, że przedsiębiorca musi kochać wolny rynek, że on musi ten rynek po prostu uwielbiać, a prawda jest zgoła czasami zupełnie inna. Teraz tak, wyobraźcie sobie, jako młody adept sztuki biznesu jakieś 5 lat temu wybrałem się na jedno spotkanie pod Warszawę dotyczące rozpoczęcia działalności gospodarczej. Wchodzę tam i miałem się dowiedzieć, jakie mam zarabiać pieniądze. Dowiedzieć się miałem tego od 3 osób. Trójkąt bermudzki, trzech jeźdźców apokalipsy, baba z ZUS-u, PIP-u i Urzędu Skarbowego. No i ja tak sobie myślę, no to sobie zarobiłem tych pieniędzy, nie? No i była tam taka jedna młoda fryzjerka, która mówi, że ona by chciała otworzyć swój salon fryzjerski. I co ona powinna zrobić? No i zaczęło się. Kąt nachylenia ścian taki i taki, wysokość ściany taka i taka, umywalki tyle i tyle, VAT, ZUS, DRA, RCA, VAT 4K i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. 20 minut. 20 minut mówienia o przepisach i regulacjach. Jak myślicie, czy ta fryzjerka otworzyła ten zakład fryzjerski? Czy ona chciała ten zakład fryzjerski otwierać? Nie. Ona po prostu wyszła. Prawdopodobnie straciliśmy kolejnego przedsiębiorcę. I tu dochodzimy do pewnego dosyć ciekawego etapu, bo wyobraźcie sobie, czy ta fryzjerka, u której właśnie ona pracuje, ona chce, żeby ona odchodziła i otwierała drugi salon po drugiej stronie. No nie. Jeżeli ma budę z zapiekankami w Sopocie na molo, to mi zależy, żeby druga powstała bez zgody sanepidu? No nie. Jeżeli chcę mieć firmę cateringową, mam firmę cateringową powiedzmy, to chcę, żeby pani Jadzia mogła sprzedawać swoje wyroby i dowozić do ludzi bez żadnych zgód? No nie. I dochodzimy tutaj do takiej bardzo ciężkiej konkluzji, na którą też się dużo przedsiębiorców zaczęło łapać, że im macie większy biznes, im więcej zatrudniacie ludzi, im więcej zarabiacie pieniędzy, to wam te regulacje przestają w pewnym momencie przeszkadzać, bo macie ludzi od tego, macie pieniądze od tego, żeby po prostu móc to zapłacić, tak? I spełnić te wszystkie normy. No ale potem się okazuje, że małe i średnie firmy przestają mieć możliwość konkurencji z coraz większymi firmami. Wyobraźcie sobie, jeżeli coś takiego jest na najniższym stopniu, to co się dzieje, kiedy mamy duże firmy i mamy korporacje? Tam to już jest w ogóle jazda bez trzymanki. I teraz tak, przedsiębiorca nie musi być liberałem, ale byłoby fajnie, jakby jednak nim był.
My nie chcemy już zmian, my jesteśmy zmęczeni rewolucjami podatkowymi. Po Polskim Ładzie w 2022 roku każdy miał tego dosyć. Trzy różne systemy podatkowe naraz. Kto jest w stanie to ogarnąć? No i tutaj okazało się, że ta wajcha się przesunęła. Że w końcu coraz więcej przedsiębiorców zaczęło myśleć, że jednak wolny rynek to jest coś, o co trzeba zacząć walczyć. Bo do czego to doprowadza? Im więcej jest regulacji, im więcej jest barier wejścia na rynek, powoduje to, że nowe podmioty nie mogą tam wejść. Mniejsze podmioty nie mają szans z dużymi. I betonujemy scenę gospodarczą. To znaczy, doprowadzamy do tego, że osoby, którym się chce, które mają jakiś zasób finansowy, wiedzę, kontakty, znajomości, one nie mogą na ten rynek wejść. I jest takie przeświadczenie, że socjalizm wspiera ludzi biednych, a wykorzystuje bogatych. A że kapitalizm wspiera ludzi bogatych, a gardzi ludźmi biednymi. Ale to właśnie kapitalizm daje szansę na wyjście z przeciętności finansowej. Daje szansę, żeby coś zrobić ciekawego w swoim życiu, a socjalizm wszystkich równa do jednego poziomu. Wszystkie branże zostają zabetonowane. Coraz więcej i coraz więcej jest regulacji. Coraz więcej i coraz mniej jest możliwości, żeby móc wejść na jakiś rynek. Ja bym powiedział tak i też tak to podsumuję, że śpieszmy się kochać wolny rynek, tak szybko odchodzi. Moim zdaniem zostało 5-10 lat, kiedy jeszcze będzie dało się coś zrobić. Dziękuję bardzo.